Witajcie kochani, chyba się dzisiaj kompletnie nie wyspałam, bo zanim znalazłam czwórkę w tym kalendarzu, to naprawdę nastałam się, naoglądałam i myślałam, że już jej nie ma, ale ona się ukryła tutaj. Ale zanim do niej przejdę, to pokażę Wam dzisiaj herbatka czarna, także zwykła, klasyczna, także w porządeczku, do cytrynki idealna. A teraz zaczynamy czwóreczkę otwierać i sprawdzamy, co się tu znajduje. Mamy tutaj jakiś produkcik i jest to, oj, przepraszam, żel do, żel pod prysznic z takim fajnym, słodkim bałwankiem. Także przechodzimy do drugiego kalendarza, zobaczymy, co tam jest. I na tą chwilę, kochani, to już ostatnie okienko na dzisiaj, pomijając ten kalendarz jeszcze z kulami. Nasza czwóreczka jest ogromna, produkt taki i jest to szampon do włosów. No trochę duże ten opakowanie jak na taki mały produkcik, ale spoko. Także, kochani, bardzo fajne dzisiaj produkciki. Nie zapomnijcie też patrzeć na Instagram, to też się pojawiają relacje i na kalendarze, także zapraszam. A może jeszcze tutaj Wam coś jeszcze ciekawego dzisiaj pokażę. Witajcie kochani, powiem Wam, że wróciłam z pracy z zmarzłą strasznie i nic mi się kompletnie nie chce, więc zrobię coś ciepłego do picia i postanowiłam, że dzisiaj wypełnimy już pocztówki świąteczne, ponieważ zawsze te dalsze pocztówki wysyłam szybciej, także dzisiaj zabierzemy się do wypisywania chociaż części, a jak będę miała wolną chwilę w tygodniu, to po prostu już roześlę te do dalszych miejsc. Także kochani, zapraszam Was do oglądania. Mam tu różne karteczki, pocztóweczki, niestety, ale żadna z nich nie jest wypisana, także będziemy musieli życzenia jakieś wypisać. Mam tu też taką oraz taką specjalną z myszkami Miki dla osoby, która właśnie bardzo lubi ten motyw, więc mam nadzieję, że jej się spodoba to. Także tu będziemy je wszystkie zaraz wypisywać. Tu mam też taki zestaw do lakowania kopert. Oczywiście zalakujemy z świąteczną gwiazdeczką. Także użyjemy do tego zielonego wosku. A żeby było miło przy naszym wypisywaniu, świeczuszka o zapachu domowego piernika. Także już sobie ją zapalam. Powiem Wam, że już bez palenia ona pięknie pachnie. Zabieram się, kochani, za wypisywanie pocztóweczek. Może zacznę od, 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 może od pierwszej lepszej. Także już zaczynamy. Jak widzicie, jest niestety pusta. Nie lubię takich pustych, bo zawsze trzeba coś wymyślać, że jakieś życzonka. Także bez przedłużenia zaczynam wypisywać. Może życzeń Wam nie będę pokazywać, jak będę wypisywać, ale jak będę lakować, to już Wam pokażę.
Dzisiaj numer cztery też taki kwadratowy, może będzie coś podobnego co wczoraj. Już patrzymy. Oj, ciężko się otwiera i mamy to, o, mamy tutaj tą kapsułeczkę fajną, także jedziemy do wanny.